Hej, cześć, witam serdecznie. Czerwiec już się rozpoczął, więc ja tutaj przychodzę, żeby powiedzieć Tobie, co ciekawego mamy w tym czerwcu. No bo zawsze, zawsze coś jest ciekawego, a czasem jest coś ciekawszego. Cześć Soniu. Czasem jest coś ciekawszego i teraz w czerwcu, tak jak co kwartał, czyli ostatnio to było w marcu, a teraz w czerwcu mamy super fajną ofertę, zarówno dla stałych klientów, co jest bardzo ważne, jak i dla osób, które chcą dołączyć do DoTerra w tym miesiącu. I to jest taka super okazja, bo robiąc zakupy za 200 punktów, czyli to jest mniej więcej 200 euro, możemy dostać aż 4 produkty w prezencie. I to są <laughs> zarówno olejki, jak i fajny też jest taki produkt. No, najczęściej używamy na co dzień dezodorant, jest właśnie bez aluminium, naturalny, więc są 3 olejki i ten dezodorant jest w prezencie. I teraz tak, powiem Wam krótko o tych olejkach. Oczywiście jak ktoś będzie chciał więcej informacji, no to ja zawsze jestem. Też będę na pewno w ciągu tego miesiąca o tych olejkach pisać. Natomiast tak Wam powiem krótko. Te 3 olejki. Po pierwsze cytrynka, więc to w ogóle cytrynka to jest olejek, który ja co miesiąc kupuję dla siebie, bo tak naprawdę używam go bardzo, bardzo dużo. Rano woda z cytryną i kropelka cytrynki, żeby oczyścić swój organizm ze złogów, z toksyn, przyspieszyć metabolizm. W mieszkaniu w naturalny sposób sprzątać. I do dyfuzora też fajnie podnosi energię, więc to jest tak naprawdę ta cytrynka to jest non-stop moim olejkiem, który jest w pobliżu. Drugi olejek to jest Citrus Bliss i Citrus Bliss to już jest mieszanka. I to jest mieszanka przeróżnych cytrusów, jak możemy sobie wyobrazić wszystkie cytrusy praktycznie to one tutaj są. Bergamotka, tangerynka, mandarynka, cytrynka, grapefruit. I ta kwaskowość, ten kwaskowy aromat jest tutaj stonizowany właśnie za pomocą wanilii. Więc ten zapach jest taki naprawdę obezwładniający. I do dyfuzora to jest przepiękna mieszanka podnosząca na duchu, energetyzująca. Ja mam tutaj pomoc naukową w postaci książki Emocje i olejki eteryczne. I tutaj jest właśnie napisane, że to jest taki olejek, który powoduje zwiększenie naszej motywacji, naszej kreatywności, obudzenie w sobie takiego wewnętrznego dziecka, które chce się bawić, chce biegać, skakać, także działać spontanicznie, więc to jest po prostu taki olejek czadowy.
Kolejnym to jest właśnie ten olejek Citrus Bloom, którego nie ma w codziennej sprzedaży, ja go jeszcze nie mam. I to jest też przepiękny olejek, bo tam mamy cytrusy w postaci dzikiej pomarańczy i grejpfruta, ale są też kwiaty. I te kwiaty to jest magnolia, lawenda i rumianek rzymski. Więc tutaj mamy troszeczkę inną sytuację, bo te cytrusy pobudzająco działają, ale lawenda, magnolia i ten rumianek, one tak bardziej tonizują, wyciszają, relaksują, pozwalają znaleźć ukojenie, balans taki emocjonalny, więc to jest pod tym względem wspaniała mieszanka. I nie ma jej w sprzedaży na co dzień, więc to jest tylko wyjątkowo teraz, jakby w kontekście Dnia Matki, w kontekście właśnie wakacji. Co dalej? Co dalej tam jest? A no właśnie ten dezodorant, to już troszeczkę mówiłam, on jest właśnie oparty na tym olejku Citrus Bliss, który tak nieziemsko pachnie i on też jest super. Używamy go klasycznie, czyli pod pachy, ale wiem, że niektórzy też bardzo lubią go używać do stóp, tak, żeby sobie odświeżać stopy, także to jest też taka opcja. Więc dla osób, które chciałyby rozpocząć swoją przygodę w DoTerra właśnie, to jest super miesiąc, bo zaczynając, a najczęściej osoby tak naprawdę zaczynają od takiego naszego zestawu klasycznego Home Essential, gdzie jest 10 podstawowych olejków, które stanowią apteczkę domową i zapewniają nam tak naprawdę z 90% zapewniają nam, jak zakręciłam się trochę, ale 90% naszych potrzeb zdrowotnych jest dzięki tej apteczce zaopiekowanych. Jest jeszcze dyfuzor tam, więc najczęściej to jest ten zestaw, po który sięgamy. I w tym zestawie właśnie, decydując się na ten zestaw, będą te 4 produkty gratis. Jeszcze Wam powiem, co jest w tym miesiącu. W tym miesiącu, bo zawsze są też jakieś olejki taniej i w tym miesiącu to jest kolendra, ale w odróżnieniu od tej kolendry, którą, chociaż może nie. Po angielsku i w botanice mamy dwa rodzaje kolendry. Cilantro, czyli ta zielona nać, i coriander, czyli nasionka. I teraz mamy właśnie to coriander, czyli nasionka kolendry. I te nasionka kolendry, ten olejek jest przepięknym olejkiem wspierającym układ trawienny, też w kierunku anoreksji na przykład, też jest super na przeziębienia, na bóle mięśniowe. I ten olejek jest w tym miesiącu 10% taniej. I on też ma takie fajne działanie emocjonalne, też tutaj się wspieram moją Biblią emocjonalną, że poczekajcie, i w wielu mieszankach emocjonalnych jest właśnie ta kolendra z nasion, w takim kontekście, żeby stawać za sobą w swojej prawdzie, żeby zawsze być lojalnym w stosunku do siebie, w odróżnieniu od tego, żeby spełniać potrzeby innych. Także tutaj właśnie ta kolendra z nasion o tym nam mówi i o tym nam przypomina i tak nas prowadzi. I jeszcze jedna rzecz jest w tym miesiącu, czyli takie perełki, to się nazywa beadlets. Ja akurat też nie mam, bo mi się skończyły, ja mam On Guard, ale są Peppermint beadlets i to jest dla klientów, którzy do 15 czerwca zrobią zakupy za 125 punktów. Dostają właśnie takie, tu jest chyba 125 tych malutkich takich kuleczek i tam jest 1/4 kropelki olejku w takiej kuleczce i możemy ją sobie spożywać zamiast gumy do żucia, która jest z cukrem, to właśnie możemy taką naturalną miętę spożyć. I co Wam chciałam jeszcze powiedzieć, że czego może się nie spotyka tak często, ale promocje łączą się, więc jeżeli stali klienci, którzy właśnie zrobią do 15 zakupy za 200 punktów, dostaną i te wszystkie promocje, o których mówiłam, czyli te 3 olejki i dezodorant, i też dostaną te beadlets właśnie, czyli perełki takie miętowe. No dobrze, to ja Was bardzo mocno pozdrawiam. Piszcie, jakiekolwiek byście mieli pytania, jakiekolwiek byś miała czy miał pytania, to piszcie do mnie. Ja będę na pewno dużo w tym miesiącu o tych olejkach mówić i dużo w ogóle będzie się działo. Dzisiaj mamy wykład o olejkach dla skóry, także no zawsze dbamy o to, że jak ktoś już do nas dołączy, to bardzo się opiekujemy i dbamy o to, żeby wiedział, jak olejków używać, żeby czuł się z tym komfortowo, bezpiecznie, żeby wiedział, gdzie szukać informacji i żeby te olejki jak najlepiej się w życiu sprawdzały, a ponieważ są to w 100% naturalne produkty, to naprawdę zawsze warto w tę stronę iść. Buziaczki dla Was. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa!